Dzień dobry Państwu, zapraszam na kolejne wydanie przeglądu wiadomości Tydzień za Wielkim Murem. Dzień dobry, nazywam się Leszek Slazyk i zapraszam Państwa do wzięcia udziału w Study Tours do Chin. Chiny poznaję od trzydziestu lat, a one wciąż mnie zaskakują. Jeśli chcecie poznać Chiny inne niż te proponowane przez biura podróży, weź udział w organizowanych przeze mnie Study Tour. Nowe technologie, roboty, sztuczna inteligencja, infrastruktura, ale też i historia i warsztaty z różnic kulturowych i szkolenia dotyczące negocjacji. Chiny od frontu i od zaplecza. No i nie może zabraknąć chińskiej kuchni. Organizuję Study Tours dla konkretnych branż, firm, grup, osób indywidualnych. Wszystkie szczegóły, takie jak programy, warunki uczestnictwa i ceny, znajdziecie Państwo w linku umieszczonym pod tym materiałem. Chcecie doświadczyć Chin współczesnych? Zapraszam. <laughs> dwudziestego pierwszego września dwupartyjna delegacja ze Stanów Zjednoczonych złożyła oficjalną wizytę w Chinach, aby przeprowadzić rozmowy z chińskimi partnerami. Jest to pierwsza wizyta delegacji Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych w Chinach od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Analitycy powszechnie uznają ją za znaczący krok ku stabilizacji stosunków dwustronnych między Chinami a U S A. Obie strony dążą do złagodzenia napięć zaostrzonych między innymi przez tarcia handlowe, amerykańskie ograniczenia dotyczące embarga technologicznego wymierzonego w chińskie firmy, sprawę TikToka, kwestie dotyczące sytuacji na Morzu Południowochińskim czy Tajwanu. Li Qiang stwierdził podczas spotkania, że zarówno Chiny, jak i Stany Zjednoczone są mocarstwami o znaczącym wpływie na arenie międzynarodowej. Utrzymanie stabilnego, zdrowego i zrównoważonego rozwoju stosunków chińsko-amerykańskich leży w interesie obu krajów i spełnia oczekiwania społeczności międzynarodowej. Spółka China Aerospace Science and Technology Corporation podczas specjalnej konferencji zaprezentowała możliwości Centrum Testowania Systemów Napędowych Paliwem Ciekłym, które jest pierwszą w Chinach ogólnodostępną platformą do testowania komercyjnych systemów napędu lotniczego. Przedstawiono również najważniejsze osiągnięcia firmy, to znaczy pierwszy w Chinach statek kosmiczny wielokrotnego użytku przeznaczony do turystyki kosmicznej Lihong dwa.
a także Lishon dwa do transportu ciężkich ładunków, rakietę nośną Lijian trzy oraz silniki serii Liqing. China Aerospace Science and Technology Corporation przedstawiła przygotowania do pierwszego lotu rakiety nośnej Lihong dwa. Zakończono pełny montaż, a rakieta przechodzi fazę kompleksowych testów. W czwartym kwartale tego roku planowane jest wystrzelenie prototypu chińskiego załogowego statku kosmicznego. Rakieta ma stać się głównym pojazdem Chin do rozmieszczania dużych konstelacji satelitów i transportu ładunków do stacji kosmicznych przy niskich kosztach. Rakieta Lihong dwa będzie służyć do realizacji krajowych projektów dotyczących rozmieszczenia satelitów internetowych o dużej gęstości, umożliwiając nawet sześćdziesiąt startów rocznie. Będzie też częścią projektów związanych z eksploracją Księżyca i dalszej przestrzeni kosmicznej. Honor, spółka zależna Huawei produkująca smartfony, i grupa Alibaba ogłaszają kompleksowe pogłębienie partnerstwa strategicznego, integrując technologię A I typu full stack z branżą mobilną, aby wspólnie stworzyć zintegrowane z chmurą inteligentne terminale, rozszerzając usługi A I na różne scenariusze, w tym dostawy jedzenia, pracę biurową i handel elektroniczny. Współpraca obejmuje wiele dziedzin, w tym infrastrukturę chmury A I, modele A I, ekosystemy agentów A I oraz ekosystemy handlowe online i offline. Jest to pierwsza integracja pełnego zakresu możliwości A I Alibaby z sektorem smartfonów A I. W lipcu tego roku Honor wprowadził na rynek swój nowy flagowy smartfon z ekranem składanym Honor Magic V pięć. Obsługuje on A I, w tym przetwarzanie tekstu, poprawę jakości obrazu, interakcję audiowizualną w czasie rzeczywistym oraz spersonalizowane zaspokajanie potrzeb związanych z podróżowaniem i dojazdami do pracy. Według danych Ministerstwa Przemysłu i Technologii Informacyjnych w ostatnich latach chiński przemysł sztucznej inteligencji wszedł w okres szybkiego rozwoju. Obecnie liczba przedsiębiorstw zajmujących się A I przekroczyła pięć tysięcy. Ponad czterysta z nich to wyspecjalizowane, wyrafinowane, wyróżniające się i innowacyjne małe giganty na poziomie krajowym. Chiny stworzyły ponad trzydzieści pięć tysięcy podstawowych, ponad sześć tysięcy trzysta zaawansowanych i ponad dwieście trzydzieści doskonałych inteligentnych fabryk. Utworzono jedenaście krajowych stref pilotażowych do spraw innowacji i zastosowań sztucznej inteligencji oraz siedemnaście krajowych stref testowania i demonstracji inteligentnych pojazdów połączonych z internetem. Atuty te mogą jeszcze bardziej skonsolidować badania podstawowe, wzmocnić międzynarodową współpracę w zakresie zarządzania bezpieczeństwem sztucznej inteligencji oraz pogłębić integrację A I plus z realną gospodarką. Szczególny nacisk będzie kładziony na tworzenie większej liczby wzorcowych zastosowań w kluczowych sektorach, takich jak inteligentne pojazdy z napędem elektrycznym, miasta cyfrowe i gospodarka niskich pułapów. Spółka Alipay, należąca do Ant Financial, która należy do holdingu Alibaby, ogłosiła uruchomienie pierwszej w Chinach usługi A I Pay. Usługa ta, zaprojektowana z myślą o erze sztucznej inteligencji, zapewnia rozwiązania płatnicze dla inteligentnych podmiotów. Usługa jest testowana pilotażowo we współpracy z Luckin Coffee, największą w Chinach siecią kawiarni, a bazą testów jest aplikacja Luckin Coffee Lucky A I. Użytkownicy aplikacji Lucky A I mogą obecnie realizować zamówienia i płatności za pomocą poleceń głosowych. Konsumenci w państwie środka mogą obecnie realizować płatności za pomocą smartfonów, zegarków i innych gadżetów elektronicznych, kodów Q R, odcisków palca, widma dłoni, wizerunku i za pomocą głosu. Niebawem pewnie pojawią się płatności łączone, które uczynią je jeszcze bardziej bezpiecznymi. trzynastego września w Tianjin rozpoczęto budowę pierwszej w Chinach bazy badawczo-rozwojowej i testowej dla inteligentnych pojazdów połączonych z siecią internetu, obejmującej cały łańcuch przemysłowy. Planowana inwestycja wyniesie około dwóch miliardów renminbi, czyli ponad jeden miliard złotych. Po ukończeniu będzie mieścić trzydzieści sześć zaawansowanych laboratoriów zajmujących się inteligentną jazdą, inteligentnymi kokpitami, bezpieczeństwem informacji, sieciami pojazdów, sztuczną inteligencją i gospodarką niskiego pułapu. Obejmie ona ponad tysiąc projektów badawczo-rozwojowych i testowych w sektorze inteligentnych pojazdów połączonych z internetem. Niektóre z laboratoriów, które wejdą w skład bazy, już działają, ale w rozproszeniu.
Zgodnie z założeniami ukończona baza skoncentruje się na strategicznych dla kraju nowych gałęziach przemysłu i sektorach przyszłości, jednocześnie rozwijając kompetencje pozwalające obsługiwać rynek globalny. Prognozowane jest, że do dwa tysiące trzydziestego roku chiński sektor inteligentnych pojazdów połączonych z internetem wygeneruje ponad dwa biliony renminbi nowej wartości produkcji przemysłowej. W Qingdao, to wschodnia prowincja Shandong, uruchomiono pierwszy w Chinach inteligentny pociąg podmiejski zgodny z chińską normą, opracowany i wyprodukowany przez China Railway Rolling Stock Corporation Limited. Pociąg ten został zaprojektowany zgodnie z zasadami inteligencji, chodzi rzecz jasna o A I, cyfryzacji, modularyzacji, zielonej technologii, zintegrowanych systemów pojazdów i infrastruktury naziemnej. Pociąg ten stanowi przełom w chińskiej branży sprzętu kolejowego do transportu podmiejskiego, a produkowane seryjnie inteligentne pociągi podmiejskie wchodzą obecnie do fazy zastosowań. Inteligentny pociąg podmiejski zostaje wprowadzony na trasie ekspresowej Pekin-Xiaogang, łączącej między innymi nowo tworzony obszar Xiaogang z międzynarodowym lotniskiem Beijing-Daxing. Aby sprostać wyzwaniom związanym z w pełni zautomatyzowaną eksploatacją przy dużych prędkościach, relatywnie dużych odległościach między stacjami, przejazdami bez zatrzymywania się i mieszanymi składami o różnej długości, pociąg wykorzystuje inteligentną technologię sterowania z funkcjami samokontroli, samouczenia się i samodzielnego podejmowania decyzji. Pan Gongsheng, prezes Ludowego Banku Chin, w artykule opublikowanym w Shushi, oficjalnym magazynie K C K P H, stwierdził, że międzynarodowy system walutowy może nadal ewoluować w kierunku struktury, w której kilka suwerennych walut współistnieje, konkuruje ze sobą i utrzymuje wzajemną równowagę. Pan zauważył, że międzynarodowe waluty rezerwowe posiadają cechy globalnych dóbr publicznych, a powierzenie tej roli jednej walucie suwerennej z natury rzeczy niesie za sobą niestabilność. Po pierwsze, gdy interesy emitenta tej waluty suwerennej są sprzeczne z funkcją globalnych dóbr publicznych. Emitent może przedkładać swoje własne interesy, podważając w ten sposób dostarczanie globalnych dóbr publicznych. Po drugie, Nagromadzenie problemów związanych z regulacjami fiskalnymi i finansowymi wraz z wewnętrznymi sprzecznościami strukturalnymi gospodarki kraju waluty suwerennej może rozprzestrzenić się na skalę globalną w postaci ryzyka finansowego, potencjalnie eskalując do międzynarodowego kryzysu finansowego. Po trzecie, w czasie konfliktów geopolitycznych, gdy brane są pod uwagę kwestie bezpieczeństwa narodowego, a nawet podczas działań wojennych, dominująca waluta międzynarodowa staje się podatna na instrumentalizację i wykorzystanie jako broń. Pan Gongsheng zauważył, że ewolucja międzynarodowego systemu walutowego w kierunku wielobiegunowości pomogłaby wzmocnić ograniczenia polityczne dla krajów posiadających waluty suwerenne, zwiększyć odporność międzynarodowego systemu walutowego i skuteczniej chronić globalną stabilność gospodarczą i finansową. Firma Cainiao, logistyczne ramię korporacji Alibaba, ogłosiła kompleksową modernizację swojej usługi ekspresowej dostawy transgranicznej Global Five Day Delivery. Do końca roku usługa zostanie rozszerzona na sześć kluczowych krajów Eurazji: Wietnam, Węgry, Singapur, Katar, Filipiny i Austrię, umożliwiając dostarczanie przesyłek transgranicznych do Europy w ciągu zaledwie pięciu dni kalendarzowych. Usługa ta, dostępna obecnie dla wszystkich transgranicznych platform handlu elektronicznego i zagranicznych sprzedawców, jest wiodącym w branży niezwykle wydajnym rozwiązaniem w zakresie dostaw. Ogłoszona modernizacja stanowi kolejny przełom w zakresie możliwości globalnej sieci inteligentnej logistyki Cainiao i stanowi kamień milowy w jej globalnej ekspansji. Inteligentny system kontroli bezpieczeństwa wykorzystuje analizę obrazu A I z dokładnością do milisekund, zwiększając wydajność operacyjną o trzydzieści procent. Jednocześnie system sortowania oparty na A I obejmuje obecnie ponad czterdzieści krajów i regionów, osiągając kompleksowe zastosowanie A I od prognozowania i sortowania po odprawę celną. osiemnastego września był pierwszym dniem powszechnego wyświetlania w chińskich kinach filmu pod tytułem siedem trzy jeden. Film opowiada historię okrucieństw popełnionych przez jednostkę siedem trzy jeden Cesarskiej Armii Japońskiej podczas drugiej wojny światowej. Premiera filmu odbyła się siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Harbinie.
A osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku film trafił do szerokiej dystrybucji w Chinach, zbiegając się w czasie z dziewięćdziesiątą czwartą rocznicą incydentu z osiemnastego września, który zapoczątkował inwazję Cesarstwa Japonii na Chiny. Film wyprodukowany przez Changchun Film Group przedstawia japońską jednostkę siedem trzy jeden w dzielnicy Pingfang w Harbinie, utworzoną podczas inwazji Japonii na Chiny. Ukazuje z perspektywy cywilów dokonywane tam zbrodnie przeciwko ludzkości. Jednostka siedem trzy jeden, formalnie znana jako siedemset trzydziesta pierwsza jednostka zapobiegania epidemii i zaopatrzenia w wodę armii Kwantung w Mandżurii, pod pozorem badań nad chorobami i uzdatnianiem wody przeprowadzała eksperymenty na Chińczykach, Koreańczykach i jeńcach wojennych aliantów, aby zbadać skutki działania broni biologicznej i chemicznej. Eksperymenty te obejmowały wiwisekcję, czyli operacje i sekcje żywych, nieznieczulonych osób, wpływ bakterii i insektów na organizm człowieka, odmrożenia i ich następstwa, odporność na substancje chemiczne i biologiczne, a nawet na wpompowywanie wody do układu pokarmowego czy krwioobiegu. Statystyki wskazują, że w samych Chinach co najmniej dwieście tysięcy osób zginęło w wyniku japońskich eksperymentów związanych z bronią biologiczną. Autorzy filmu wykorzystali osiem tysięcy stron odtajnionych raportów amerykańskich dotyczących eksperymentów bakteriologicznych na ludziach i dochodzeń prowadzonych w związku z działalnością jednostki siedem trzy jeden. Raporty te powstały na bazie utajnionej dokumentacji jednostki siedem trzy jeden, którą Japonia przekazała Stanom Zjednoczonym w ramach warunków kapitulacji. Promocja filmu odbywa się pod hasłem Historia nie może zostać wyciszona. Prawda nigdy nie zostanie zatarta. Światowa Organizacja Własności Intelektualnej opublikowała właśnie ranking Global Innovation Index dwa tysiące dwadzieścia pięć, w którym wymienia sto najlepszych klastrów innowacji na świecie. W tym wydaniu klaster Shenzhen Hong Kong Guangzhou po raz pierwszy uplasował się na pierwszym miejscu. Ranking określa koncentrację światowej klasy działalności innowacyjnej na poziomie lokalnym na podstawie trzech podstawowych wskaźników. Po pierwsze, liczby międzynarodowych wniosków patentowych złożonych w ramach Układu o Współpracy Patentowej P C T. Po drugie, liczby opublikowanych artykułów naukowych i po trzecie, wartości transakcji venture capital dodanych w bieżącym roku.
W tegorocznym rankingu klastry Tokio-Yokohama i San Jose-San Francisco zajęły odpowiednio drugie i trzecie miejsce. Wcześniej klaster innowacji Shenzhen-Hong Kong-Guangzhou zajmował drugą pozycję w światowym rankingu przez pięć kolejnych lat. Ogólnie rzecz biorąc, sto najlepszych klastrów innowacyjnych na świecie rozmieszczonych jest w trzydziestu trzech gospodarkach, przy czym najwięcej klastrów znajduje się w Chinach dwadzieścia cztery, Stany Zjednoczone dwadzieścia dwa i Niemczech siedem. Ministerstwo Finansów podczas konferencji prasowej stwierdziło, że na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku całkowity dług publiczny Chin wyniósł dziewięćdziesiąt dwa przecinek sześć biliona renminbi. Obejmuje on trzydzieści cztery przecinek sześć biliona renminbi obligacji państwowych, czterdzieści siedem i pół biliona ustawowego zadłużenia samorządów lokalnych oraz dziesięć i pół biliona renminbi niejawnego zadłużenia samorządów lokalnych, co daje wskaźnik zadłużenia publicznego do P K B na poziomie sześćdziesiąt osiem przecinek siedem procent. W dniu dwunastego września Uniwersytet Nauki i Technologii Fujian Fuyao zorganizował uroczystość rozpoczęcia roku akademickiego dwa tysiące dwudziestego piątego dla studentów studiów licencjackich. W swoim przemówieniu Cao Dewang, przewodniczący Rady Uniwersytetu, a zarazem główny fundator uczelni, podzielił się refleksjami na temat swoich motywacji, które skłoniły go do założenia Uniwersytetu Fuyao. Podkreślił, że uniwersytety muszą być zorientowane na przemysł, skupione na zastosowaniach i ukierunkowane na przyszłość. Wyraził swoje pragnienie, aby Uniwersytet Fuyao przekształcił się w instytucję intensywnie zajmującą się badaniami naukowymi, skupioną na dyscyplinach ścisłych i inżynieryjnych, charakteryzującą się integracją interdyscyplinarną i kierującą się zastosowaniami przemysłowymi. Cao zauważył, że podczas swojej przedsiębiorczej działalności głęboko docenił fakt, iż przemysł jest fundamentem narodu, a edukacja jest podstawą jego siły. Bez talentów nie ma innowacji, a bez edukacji nie ma przyszłości. Cao, prowadząc swoje firmy, dostrzegł pewien paradoks. Chińscy studenci osiągają doskonałe wyniki w egzaminach, ale brakuje im praktycznych umiejętności i krytycznego myślenia. Jak podkreśla Cao Dewang, otwarcie uczelni to dopiero początek. Prawdziwie wielki uniwersytet nie definiuje się poprzez budynki, ale poprzez swoich mistrzów, poprzez kultywowanie współpracy i wizji.
Raport Stowarzyszenia Kwiaciarskiego Chin na temat produkcji i sprzedaży kwiatów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wskazuje, że rynek detaliczny kwiatów osiągnął w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wartość prawie dwustu dwudziestu miliardów renminbi, a małe, kwitnące i liściaste rośliny doniczkowe okazały się na nim dominującym trendem. Raport wskazuje, że sprzedaż kwiatów i roślin przenosi się w znacznym stopniu z uroczystych okazji, takich jak święta, w kierunku codziennego zaspokajania własnych potrzeb, a sprzedaż poza okresem świątecznym stale rośnie. Obecnie powierzchnia upraw kwiatów w Chinach wynosi jeden przecinek dwadzieścia pięć miliona hektarów, a w branży kwiatowej zatrudnionych jest ponad pięć milionów osób. Pracownicy zajmujący się bezpośrednio produkcją, w tym hodowcy kwiatów i pracownicy upraw, stanowią znaczną część siły roboczej wynoszącą od trzydziestu do czterdziestu procent. Huawei, Xiaomi, B Y D, Alibaba, Game Science, DeepSeek, Yushu Technology i wiele innych firm znalazło się na liście pięćdziesięciu inteligentnych firm opublikowanej przez M I T Science and Technology Review. Zgodnie z definicją, inteligentna firma powinna charakteryzować się dwiema cechami: odkrywczymi badaniami i rozwojem oraz wykorzystywaniem nowych technologii, a także właściwym, a nawet sprytnym zrozumieniem rynków oraz możliwości biznesowych. Firmy takie opierają się na innowacjach technologicznych i łączą je ze zrównoważonymi modelami biznesowymi, przez co rozszerzają wpływ technologii na świat. czternastego września Ludowy Bank Chin, Bank Centralny i Bank Indonezji uruchomiły dwustronny projekt współpracy w zakresie ram rozliczeń w walucie lokalnej i interoperacyjności kodów Q R. Jest to następstwem podpisania memorandum o współpracy w celu ulepszenia rozliczeń w walucie lokalnej. Tego samego dnia odbyły się rozmowy dwustronne, podczas których obie strony podjęły decyzję o utworzeniu wspólnego mechanizmu roboczego. Niedawno Ludowy Bank Chin podpisał również umowy swapowe z wieloma krajami, nieustannie rozwijając współpracę międzynarodową w celu ułatwienia dwustronnego handlu i inwestycji. W przyszłości Bank Indonezji będzie kontynuował ścisłą współpracę z Ludowym Bankiem Chin w celu promowania innowacji i integracji finansowej. Te działania są częścią szerszego programu. W pierwszym tygodniu września Ludowy Bank Chin podczas udziału w posiedzeniu gubernatorów Banku Rozrachunków Międzynarodowych podpisał dwustronne umowy swapowe z Europejskim Bankiem Centralnym, a także Centralnym Bankiem Szwajcarii i Węgier.
Rozpoczęła się sprzedaż biletów lotniczych na trasę Szanghaj-Auckland-Buenos Aires, a inauguracyjny lot na tej trasie zaplanowano na czwartego grudnia bieżącego roku. Będzie to jedyna bezpośrednia trasa między Chinami a Argentyną o długości dwudziestu tysięcy kilometrów. Po uruchomieniu ustanowi ona nowy rekord jako najdłuższe połączenie lotnicze na świecie. Linia będzie obsługiwana przez samoloty Boeing siedem siedem siedem, które będą wykonywały dwa loty w tygodniu. Loty wylotowe z Szanghaju w poniedziałki i czwartki, trwające dwadzieścia pięć godzin i pięćdziesiąt pięć minut, a loty powrotne będą odbywały się z Buenos Aires we wtorki i piątki, a czas lotu wyniesie dwadzieścia dziewięć godzin. W porównaniu z trasą północną przez Europę lub Amerykę Północną do Ameryki Południowej, ta trasa południowa przez Nową Zelandię oferuje krótszy czas lotu, skrócony czas podróży oraz minimalną różnicę stref czasowych podczas przesiadek. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest ostatnim rokiem, w którym w Chinach obowiązuje całkowite zwolnienie z podatku od zakupu pojazdów, e, dla pojazdów napędzanych nowymi źródłami energii, czyli elektrycznych i hybrydowych. Od przyszłego roku podatki zostaną przywrócone, ale nadal będą obowiązywały preferencyjne stawki. Osoby fizyczne i organizacje kupujące pojazdy w Chinach są zobowiązane do zapłaty podatku od zakupu pojazdów. Jednak w celu wsparcia przemysłu pojazdów napędzanych nowymi źródłami energii, Chiny od dwa tysiące czternastego roku, e, zwalniają takie zakupy z tego podatku, a zwolnienie to wygaśnie z końcem bieżącego roku. Wprowadzona zostanie specjalna stawka podatku. Zgodnie z zarządzeniem z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie przedłużenia i optymalizacji polityki obniżania podatku od zakupu pojazdów dla pojazdów napędzanych nowymi źródłami energii, wydanym przez Ministerstwo Finansów i inne organy, pięćdziesięcioprocentowa obniżka podatku od zakupu pojazdów będzie miała zastosowanie do pojazdów napędzanych tymi nowymi źródłami energii, zakupionych również między pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego a trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego. W zarządzeniu ustalono maksymalny limit ulgi podatkowej od zakupu takich samochodów na najbliższe dwa lata i ulga podatkowa na jeden pojazd nie może przekroczyć piętnastu tysięcy renminbi.
Oficjalnie oddano do użytku most Changtai Changjiang Yangtze River Bridge, najdłuższy most na świecie. Łączy on miasta Changzhou i Taizhou w prowincji Jiangsu, położone po przeciwległych brzegach rzeki Changjiang. Część mostu przebiegająca nad rzeką ma łączną długość ponad dziesięć kilometrów, a długość odcinka drogowo-kolejowego wynosi pięć kilometrów i trzysta metrów. Most jest kombinacją rozwiązań. Składa się ze stalowego wiszącego przęsła rozpiętego nad głównym kanałem żeglugowym o rozpiętości głównej wynoszącej tysiąc dwieście osiem metrów. Dwóch stalowych mostów łukowych przęsłowych rozpiętych nad dedykowanymi kanałami żeglugowymi o rozpiętości trzysta osiemdziesiąt osiem metrów każdy oraz trzech stalowych mostów przęsłowych rozciągniętych nad, e, nieżeglowną częścią rzeki o rozpiętości stu dwudziestu czterech metrów każdy. Taka konfiguracja sprawia, iż most ten jest najdłuższym na świecie mostem dla połączenia drogowo-kolejowego. Budowę mostu rozpoczęto w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku i zakończono w sierpniu tego roku. W pracach budowlanych brał udział ponad dziesięć tysięcy inżynierów, techników i robotników. Sąd dla Strefy Rozwoju Gospodarczego Linyi w prowincji Shandong nałożył na stronę postępowania karę grzywny w wysokości stu tysięcy renminbi, czyli pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych i piętnastu dni aresztu za znieważenie sędziego. Kara ta wzbudziła wiele komentarzy w mediach społecznościowych, ale również budzi wątpliwości prawne dotyczące jej zastosowania. Zgodnie z przepisami ustawowymi poważne naruszenie porządku sądowego podlega karze grzywny nieprzekraczającej tysiąc renminbi, czyli pięćset pięćdziesiąt złotych lub aresztowi. Póki co nie ma informacji, że sąd w Linyi wycofał się z nałożonej kary. I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu przeglądu Tydzień za Wielkim Murem. Jak Państwo sami widzicie, każdy tydzień w Chinach obfituje w wiele zdarzeń, o których staramy się Państwa informować. Jeśli uważacie, że to, co robimy, ma sens, jeżeli uważacie, że ma wartość, podzielcie się informacją, proszę, z Waszymi znajomymi. Dziękuję Państwu za uwagę, kłaniam się i do zobaczenia za tydzień.